Witajcie, witajcie, witajcie. Mm, podłączam się jeszcze na Instagrama. Mam nadzieję, że zadziała. Witajcie, witajcie. O, jest, działa. Ura. Wspaniale. Witajcie. Ja jestem Iza Bielnicka i dziś będę, dziś przychodzę z opowieścią o tym, że życie jest w swojej naturze dzikie, chaotyczne. Że życie w swojej naturze jest dzikie i chaotyczne, nieokiełznane. I, i nie zawsze daje nam to, czego, to, czego chcemy, to, co sobie wymarzyłyśmy. Nie zawsze dostajemy to, co wydaje się nam, że jest e, idealnym rozwiązaniem sytuacji. Dzisiaj będę opowiadać o tym, jak sięgać po odwagę, jak nawigować odwagą, wstydem, strachem, żeby jednak oddawać się temu dzikiemu życiu, żeby jednak sięgać, sięgać po taką opowieść w sobie, po opowieść w sobie,